Jesteśmy po to, żeby poprzeć i wesprzeć w kampanii wyborczej i poprzeć w wyborach pana Adama Neumanna, wieloletniego wiceprezydenta Gliwic, osobę, która tworzy potencjał rozwojowy tego miasta, gospodarczy. To, że Gliwice są miastem, w którym jest drugi co do wielkości budżet w województwie śląskim, chociaż są inne miasta większe, mające większą liczbę ludności, to właśnie Gliwice mają drugi co do wielkości budżet. To z czego się bierze? Z pracowitości, gospodarności, z przyciągania inwestycji. Dla pana prezydenta Neumanna ten rozwój gospodarczy, Gliwice jako strefa dobrego gospodarowania, dobrej przedsiębiorczości są niezwykle ważne. Mi w jego programie podoba się bardzo i czytałem o tym ta sfera związana z opieką zdrowotną. Potrzeby zdrowotne Polaków wzrastają. Wydłużyły się niestety w ostatnich latach kolejki do lekarzy specjalistów. Z 43 specjalizacji w 26 te kolejki się wydłużyły, w 13 pozostały bez zmian, tylko w 4 się skróciły. To pokazuje, jak wielka jest potrzeba dotarcia jak najbliżej pacjenta. Dlatego ten pomysł budowy szpitala, żeby przekształcić istniejący szpital powiatowy w lepszą placówkę, jest jak najbardziej wskazany. Ale to się nie odbędzie bez współpracy z władzą ustawodawczą, wykonawczą, bez współpracy z rządzącymi w Polsce i naciskiem opozycji, który my możemy dzisiaj dawać, po to, żeby zwiększać budżet na nowe kontrakty. Są wiele oddziałów w Polsce, które zostały wyposażone, zmodernizowane, nie mają kontraktów, nie mogą działać. Do takiej sytuacji oczywiście nie można dopuścić, ale pomysł jest jak najbardziej zasadny. Lepsza opieka medyczna, lepsza dostępność w lepszych warunkach. To mi się w programie pana prezydenta Neumanna niezwykle podoba. Z całym środowiskiem ludowców, ale też Koalicji Polskiej. Wiem, że Paweł Kukiz też będzie dawał swoje oświadczenie w tej sprawie i z bezpartyjnymi samorządowcami. Popieramy samorządowca. Nie jesteśmy związani w jednej formacji politycznej, ale wiemy, że jak ktoś sprawdził się przez kilkanaście lat w samorządzie, ktoś, kto ma duszę samorządowca, ktoś, kto ma też takie dobre zasady Polski samorządowej, czyli przekazywania kompetencji, a nie zabierania kompetencji do Warszawy, tylko zostawienia ich tutaj w małej ojczyźnie, zasługuje na to, żeby być prezydentem Gliwic.